Cześć, dzień dobry, witamy Was ponownie na kanale Urodomaniaczki by Hebe.
Hejka. Witamy.
I dzisiaj Kasia, Ola i Justyna opowiemy co nieco o pielęgnacji naszej twarzy i o pięciu nawykach, które e, naszym zdaniem no, stanowczo ją zmieniają.
Tak jest.
Zdecydowanie tak, mamy tutaj mnóstwo kosmetyków. Pamiętajcie również o tym, aby subskrybować kanał Urodomaniaczki by Hebe, abyście były z nami na bieżąco. Oczywiście zostańcie z nami do końca, bo mamy dla Was super promocję i zaczynamy.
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 Zaczniemy, słuchajcie, może od pierwszego nawyku i to jest nawyk, który ja na stałe wprowadziłam do mojej pielęgnacji, znam go bardzo dobrze, a mianowicie mowa tutaj oczywiście o oczyszczaniu naszej skóry olejkami, czyli ta metoda O C M, czyli zasada tłuszcz zmywa tłuszcz, rozpuszcza się tłuszcz w tłuszczu, więc każdy makijaż, nawet ten wodoodporny, fantastycznie jesteście w stanie zmyć właśnie olejami.
Olejami.
E, mamy tutaj tak naprawdę kilka propozycji. Ja może zacznę, dziewczyny, od tego olejku z MIYA. Ja go dobrze bardzo znam i bardzo lubię. To jest lekki, słuchajcie, olejek do demakijażu i oczyszczania twarzy. Zmywacie nim tak naprawdę cały make-up. Mogą to być oczy, usta, liner, pod... no wszystko po prostu.
Czyli tak naprawdę cały wodoodporny, maki- wodoodporny makijaż.
Dokładnie tak. Ja stosuję to w ten sposób, że po prostu um, wykonuję taki masaż twarzy, który rozpuszcza ten wtedy olejek, tak naprawdę cały makijaż.
Mhm.
E, czekam i ten olejek jest też bardzo fajny, bo jest na tyle lekki, że zmyjecie go wodą.
Mhm.
Mhm.
Wiadomo, że można e, zadziałać czasami też taką tą ściereczką z mikrofibry albo jakimś takim bambusowym ręcznikiem,
Bambusowym.
Bambusową.
Mhm.
ale bez problemu ten olejek zmywa się z wodą, nie zostawia takiego nieprzyjemnego, lepkiego filmu, tylko ta skóra w ogóle jest taka nawilżona, taka oczyszczona, ale nie ma tego efektu pękania i z takiego ściągnięcia.
Mhm. Oczyszczona. Tak, ściągnie, ściągniętej, ściągniętej skóry.
Po prostu tak, te olejki mają właśnie to do siebie, że one jakby nie uszkadzają tej bariery hydrolipidowej skóry, czyli właśnie nie ma tego uczucia ściągnięcia, tylko jest dodatkowe nawilżenie i oczyszczenie.
Mhm.
Ja mam tutaj z kolei od NACOMI taki olejek, e, który składa się z ośmiu e, olejów, w tym czterech takich zimno tłoczonych, więc tu są same oleje i ten olejek należy zmywać za pomocą tej ściereczki bambusowej.
Tak, bo, mhm.
Po prostu wykonujemy ten masaż i później to ściągamy
Tak.
Ściągamy tak jakby, nie?
tą ściereczką i przechodzimy do kolejnego etapu. Ja tutaj lubię stosować te pianki koreańskie jeszcze do mycia, czyli najpierw olejek, a później jeszcze pianka.
Mhm. I tam masz też jakiś inny olejek, tak? Z awokado.
Tak, słuchajcie, tu mam jeszcze, jeśli jesteśmy przy olejach, to mam taki czysty olej e, awokado, też z NACOMI. E, I fajnym sposobem jest wmieszanie go do odrobiny płynu micelarnego i w tym, tym sposobem mamy swój ręcznie robiony dwufazowy płyn do demakijażu.
O, super pomysł. Mhm. Ja mam tutaj bardzo fajny olejek od Skin siedemdziesiąt dziewięć i ten produkt jest rewelacyjny, bo on świetnie myje naszą skórę. I rzeczywiście ten olejek jest taki też lekki w swojej konsystencji.
Mhm.
On mhm. bardzo fajnie się też, znaczy bardzo fajnie ten olejek można zmyć wodą. No i rzeczywiście ta skóra jest bardzo fajnie oczyszczona, jest nawilżona.
Nawilżona
No dla mnie produkt genialny. I co dalej? Peeling?
Wiecie co, właśnie mówiąc o oczyszczaniu, bardzo mhm. ważne jest też złuszczanie. To w zasadzie są takie dwa etapy, przynajmniej w mojej pielęgnacji to w ogóle jest taka baza i bez tego ja się nie ruszam. I mamy tutaj też y, trzy propozycje peelingów, ale będziemy mówić dzisiaj o peelingach enzymatycznych, tak. czyli o produktach, które nie wymagają tarcia ani takiego mechanicznego złuszczania.
Czyli tak naprawdę rozpuszczają nam ten martwy naskórek.
Mhm.
Dokładnie, to są produkty, które złuszczają y, i tak naprawdę rozpuszczają ten niechciany naskórek, bo mam tutaj, słuchajcie, rzecz może nie do końca taką y, interpretowaną jako peeling enzymatyczny, dlatego że jest to czarne mydło, czyli Savon Noir.
Mhm. Popularną.
Produkt, który ja używałam o już dawno, dawno, dawno temu. I powiem Wam, że jest to rzecz bardzo specyficzna, dlatego że on tak mocno, ten kosmetyk oczyszcza skórę, że pozostawia, mówiłam dziewczynom, taką piszczącą aż wręcz.
Mhm.
Ona jest tak czysta, że aż tak po prostu, no nie spotkałam się jeszcze z takim efektem jak w przypadku tego mydła.
Mocno taką napiętą.
I co to jest, słuchajcie, tak naprawdę to czarne mydło? To jest taki produkt, który składa się z oliwek i z wody, tak naprawdę.
Wody.
I on wykazuje niesamowite działanie złuszczające i bardzo dobrze oczyszczające naszą skórę. Ja tak naprawdę miałam czas, że używałam na całe ciało w ogóle tego czarnego mydła. Ono rzeczywiście super złuszcza i oczyszcza skórę.
I też tak myje całe ciało.
Zapach, myślę, że on jest do przeżycia, bo dużo osób ym, od razu dyskwalifikuje.
No właśnie mi on chyba ten zapach nie do... Znaczy, no jest taki, że trzeba się do niego tak
Mi do końca nie, on jest taki trochę...
Przyzwyczaić.
On tak pachnie bardzo żywicznie, nie?
przyzwyczaić.
Tak.
Tak, mi, mi on osobiście nie przeszkadza.
Mhm. Ja mam tutaj e, peeling enzymatyczny z takiej serii Supreme Lab od Bielendy i to jest peeling, który na drugim miejscu w swoim składzie ma glicerynę, więc on będzie bardzo mocno też nawilżający i taki kojący dla skóry naczynkowej i właśnie z tendencją do przesuszania się.
Mhm. Wiecie co, ja mam tutaj peeling enzymatyczny marki PureDerm. Jest to marka koreańska i to jest peeling przeznaczony do każdego rodzaju skóry, czyli do skóry suchej, naczynkowej, wrażliwej. I osobiście ja dużo bardziej wolę peelingi enzymatyczne niż na przykład takie
Tak, to
Mhm.
gruboziarniste, bo mam skórę suchą, ona też jest dosyć też taka wymagająca i wrażliwa.
prawda.
I ten peeling naprawdę świetnie się sprawdza. Wystarczy go nałożyć na pięć do dziesięciu minut, zostawić, potem spłukać i rzeczywiście ten martwy, martwy naskórek jest taki rozpuszczony i ta skóra rzeczywiście jest oczyszczona. Wszystkie takie, wiecie, ze skórniki, niedoskonałości wyciszają.
Tak jakby się u-, u-, wyciszają.
I oprócz tego, że ten peeling świetnie złuszcza nasz naskórek, to dodatkowo ma też tutaj w swoim składzie kwas hialuronowy, który tą skórę też nawilża. Więc w moim przypadku złuszczenie i nawilżenie to jest idealne kombo i rzeczywiście ten peeling świetnie się u mnie sprawdza. Okej, co dalej, dziewczyny?
Wiecie co, po peelingach
Dalej.
Trzeci nawyk.
enzymatycznych no. trzeci nawyk, który ja osobiście uwielbiam i wszyscy, którzy śledzą nas na kanale L G S wiedzą.
Oj tak, Justyna jest wielką fanką witaminy C.
<laughs> Witamina C działa po prostu fantastycznie na moją skórę. Ja mam tutaj, słuchajcie, produkt od BANDI i jest to koncentrat z aktywną witaminą C. W zasadzie produkt do stosowania na dzień, ale również na noc. Y, możecie to tak naprawdę stosować pod krem, a na przykład rano jako serum, które, do którego się pięknie przyklei makijaż.
Mhm.
Jest to y, tak naprawdę produkt z taką stabilną witaminą C, dlatego że ta witamina C potrafi być składnikiem bardzo niestabilnym.
Ale działa fantastycznie przede wszystkim, jeżeli chodzi o rozświetlenie.
Bo na przykład jeżeli o mnie chodzi, no to ja używam tylko witaminę C, jeżeli mam taką skórę dosyć taką, wiecie, zmęczoną, szarą, jakieś tam delikatne przebarwienia się pojawiają, więc u mnie to jest tak jak powiedzmy raz na jakiś czas od wielkiego dzwonu.
Raz na jakiś czas.
I ja mam tutaj serum polskiej marki Awa Witamina C. To serum naprawdę potrafi zdziałać cuda, więc jeżeli macie skórę taką przemęczoną, mm, szarą, taką, wiecie, jesteście niewyspane, brak życia i energii, blasku, to to serum naprawdę Wam polecam.
Szarą. Brak życia ogólnie.
Ja używam go raz na jakiś czas i przy mojej suchej skórze naprawdę świetnie się sprawdza.
U mnie tak naprawdę pielęgnacja z wykorzystaniem witaminy C to są te miesiące chłodniejsze, jesień, zima i wtedy też poddaję się takim zabiegom raz w tygodniu, a na co dzień używam serum od Bodymania, to jest tak naprawdę z marka ze starej mydlarni.
Mhm.
I co? I tutaj mamy piętnastoprocentowe stężenie tej witaminy C, więc to jest dość
Czyli dosyć sporo.
Mhm.
sporo, bo z tego co wiem najwięcej to jest trzydzieści procent w takim, tak, w takim serum do twarzy, tak?
Czyli połowę mamy. Mhm.
Wiecie co, mamy jeszcze dwa nawyki, które są bardzo ważne i często niestety pomijane.
Mhm.
O.
Wiecie, no zaczniemy oczywiście i mowa tutaj o kremie pod oczy i będziemy Was zachęcać do tego, żeby tego etapu pielęgnacji nie pomijać.
Kremach. Mhm.
Ja mam, słuchajcie, tutaj kosmetyk marki Feel Free i to jest marka naturalna, która już tutaj na kanale była. Ekocerty, wszelkie certyfikaty, czyli dla miłośniczek kosmetyków naturalnych, które lubią takie bardzo proste i naturalne składy, to w ogóle jest strzał w dziesiątkę. Mamy tutaj, słuchajcie, kwas hialuronowy, który pięknie nawilża, mamy kofeinę pobudzającą, mamy ym, jabłko, mamy cytryny, czyli bardzo takie przyjazne składniki i
Rozjaśniające też.
Rozjaśniające, no właśnie.
rozjaśniające. Proszę Cię, Ola, sobie tutaj nawilż.
No, zobaczę, zobaczę.
Pięknie pachnie, bo w ogóle te kosmetyki Feel Free super pachną.
Tak, tak, przy, tak bardzo delikatnie bardzo.
A dla mnie na przykład super jest, jeżeli chodzi o ten krem, że on jest taki, lek-, ma lekką konsystencję i idealny jest to krem
Bardzo.
Tak.
na przykład mm, pod makijaż.
Tak.
Dobra, to ja teraz e, zaprzeczam Waszemu przekonaniu, że <laughs> kremy pięćdziesiąt sześćdziesiąt plus są tylko dla pań pięćdziesiąt sześćdziesiąt plus. Tutaj mamy krem z linii Perfecta Matcha Lifting i on zawiera w sobie właśnie herbatę matcha, proteiny ryżowe i kofeinę. I jest kremem takim typowo napinającym, liftingującym.
Czyli typowo też jest przeciwzmarszczkowy.
Tak, tutaj zobacz sobie, jak on jest taki żelowo,
Mhm.
Taki leciutki też, nie?
żelowo-kremowy, bardzo, bardzo lekki i tak naprawdę, jeżeli potrzebujemy, jeżeli widzicie, że ta skóra jest taka zmęczona, brak jej elastyczności, to używajcie, nie bójcie się tego, że, że ona się przyzwyczai do tego, bo jest takie przekonanie, że
Ale też ma fajnie lekką konsystencję. Mhm. A my też czekamy, aż te zmarszczki się pojawią.
Właśnie.
pojawią, a to przecież nie o to chodzi, bo zapobiegamy. Jak one się pojawią, to one już będą, no niestety. <laughs> Także tak, używamy, nie boimy się.
<laughs> Możemy delikatnie spóźnić, no ale nie pozbędziemy się.
Bardzo fajny też pod makijaż na co dzień, na wieczór.
Ja mam tutaj, słuchajcie, bardzo fajny krem pod oczy. Jest to serum marki Colifine Redox i jest to taki krem i my bardzo często z tym mówimy, że takie kremy są bardzo treściwe. I pomimo tego, że on się bardzo dobrze wchłania, to jednak On jest taki dosyć gęsty, zobaczcie dziewczyny. On w swoim składzie ma kwas hialuronowy, mamy tutaj kolagen oraz elastynę. Czyli mm, mamy tutaj działanie bardzo mocno też nawilżające, ale przy okazji też działanie przeciwzmarszczkowe, bo ten krem używamy tutaj pod oczy, jak również na całą powiekę.
Przeciwzmarszczkowy.
Super krem y, i naprawdę on też fajnie się sprawdza pod makijaż, ale też na przykład wieczorem, jeżeli potrzebujemy takiej dawki, wiecie, mocnego kremu nawilżająco przeciwzmarszczkowego, to ten krem też świetnie się sprawdzi.
To też jest ważne, żeby nie zapominać o powiekach, bo na przykład my
Tak.
Dokładnie tak.
często mamy tutaj już napiętą skórę pod o-, o oczami, a nagle się okazuje, że zmarszczki się pojawiają na powiece, no także
Że mamy tutaj, tak, na powiece. Mhm.
Słuchajcie dziewczyny, mamy jeszcze ostatni produkt, bardzo często pomijany y, i mam wrażenie w naszej pielęgnacji kompletnie, mówiąc kolokwialnie, olany.
zupełnie, no,
<laughs> Mowa oczywiście o filtrach przeciwsłonecznych. Nie ma u nas jakoś tak wdrożone od urodzenia, że filtry to tak naprawdę element podstawowej mhm.
Cały rok.
pielęgnacji, gdzie na przykład w pielęgnacji koreańskiej to jest w ogóle baza, jeżeli chodzi o
koreańskiej.
Mhm.
naszą skórę. E, Mamy tutaj, słuchajcie, kilka propozycji właśnie filtrów przeciwsłonecznych. Jeżeli nie chcecie mieć przebarwień, jakichś tam różnych plamek, już nie mówię w ogóle nawet o zmarszczkach, to filtr po prostu być musi. Dziewczyny mają tutaj filtry bardzo mocne, bo pięćdziesiątki.
Wiecie co?
I Kasia jakiś ma tutaj swój smaczek.
Ja mam pięć, ja mam po prostu taki must have i jestem totalnie zachwycona tym kremem i jest
<laughs>
Ja też.
to <laughs> krem, krem marki Skin siedemdziesiąt dziewięć i dziewczyny, to jest w ogóle hicior, musicie koniecznie kupić ten produkt, to jest w ogóle moje odkrycie, bo jest to serum, które używamy mm, pod taki nasz właściwy krem i ma bardzo lekką konsystencję, nawet bym powiedziała taką bardziej
Odkrycie takie.
Używasz pod krem, tak?
żelową.
Nie na krem, tylko pod krem, okej.
Tak, pod krem, pod krem, czyli używam najpierw to tak jakby powiedzmy takiej bazy, potem używam swój krem nawilżający, no i wiadomo, później
Okej.
Makijaż.
e, makijaż sobie dalej robię. I, i ten produkt ma taką mm, żelową konsystencję, zobacz, i super jest
Dobra, dawaj.
Uuu, pokaż, ja też chcę.
też to, że on, nie, on się nie bieli, czyli jak aplikujemy ten krem, to nie mamy takiego białego filmu, którego ja na przykład nie cierpię i bardzo często taki film jest, na przykład jak mamy, jesteśmy na wakacjach i smarujemy się takim, wiecie, zwykłym kremem, to jesteśmy całe białe.
No. Tak. Fi-, z-, mhm. Nie zostawię rzeczywiście. Jesteśmy biali. Mhm.
Tak ten produkt takiego filmu nie robi,
O,
W ogóle nic.
wchłania się w tempie natychmiastowym, jest wodoodporny, ma tutaj filtr pięćdziesiąt.
Jest wodoodporny, tak?
Ja jestem totalnie zachwycona i dziewczyny naprawdę, jeżeli poszukacie jakiegoś takiego produktu właśnie ochronnego z filtrem, to ten u Was się na pewno świetnie sprawdzi.
To jest chyba nawet jeszcze wyższa ochrona, to jest, e, pięćdziesiąt plus P A plus plus plus, tak?
Tak.
o kurczę.
cztery T, to, to jest ta najwyższa z najwyższych ochron.
Najwyższa z najwyższych, oprócz tego produkt wodoodporny, więc myślę, że na przykład też jak idziemy na wakacje albo korzystamy z basenu, polecam Wam, dziewczyna, to jest taka petarda.
Mhm. No, na pewno tak.
Wiecie, jak ja mówię, że jak coś jest petardą, to znaczy, że to jest hiciorek.
A czym zmywamy? Zmywamy olej? Dokładnie. Em, mam tutaj krem, e, też bardzo wysoką ochronę, pięćdziesiątkę polskiej marki BANDI. I słuchajcie, ten krem, tak samo jak tutaj Kasia mówiła, nie bieli skóry, ale też on chroni przed tym promieniowaniem, e, ultrafioletowym, które się wydziela z urządzeń elektrycznych.
Mhm. O, czyli przed komputerem na przykład.
Także jeżeli też, dokładnie, jeżeli pracujemy długo przed komputerem, ekranem, siedzimy przed telewizorem, to warto też zaaplikować taki krem.
Ekrany.
Ja właśnie ten
Proszę.
Wiecie co, a jeżeli na przykład chciałybyście używać coś tak naprawdę, co będzie wszystkim w jednym i może jeszcze nie wiecie do końca, jak zacząć tą przygodę, przygodę mhm. z filtrami, bo często też występuje takie zjawisko, że te warstwy pielęgnacji czasami się po prostu kumulują i ten filtr powoduje, że zjeżdża Wam cały makijaż, że coś tam jednak się nie połączyło.
Mhm.
Więc może fajną propozycją dla Was byłoby po prostu zacząć od produktu, który jest kremem pielęgnacyjnym, czyli jest po prostu kremem na dzień, ale dodatkowo jest wyposażony w filtr, po prostu, czyli taki trochę kosmetyk dwa w jednym.
Okej. Dwa w jednym.
Ja mam tutaj, słuchajcie, serię od BANDI, to jest Sebocare, czyli linia przeznaczona do skóry mieszanej. I jest to ochronny krem nawilżający z pompką, także mega wygodny i mega komfortowy w użytkowaniu takim na co dzień.
My bardzo lubimy pompki.
Pompki. I jeżeli chodzi o tą markę BANDI, też ma świetne produkty w ogóle pielęgnacyjne. Także jeżeli może chciałybyście jakoś wdrożyć te filtry, a nie do końca wiecie, jak się za to, jak, jak zacząć, jak się za to zabrać, to może warto spróbować po prostu
Mhm. Zabrać.
Jeden produkt, dwa
kosmetyków. Takich trochę dwa w
Dwa w jednym.
kosmetyki.
Mhm.
jednym. To też jest jakieś takie fajne rozwiązanie i taki dobry początek. <laughs>
Dziewczyny, pięć nawyków, które warto włączyć do swojej codziennej pielęgnacji. Piszcie w komentarzach, czy już stosujecie któryś z nich, czy może dopiero zaczynacie.
Tak jest, słuchajcie, te kosmetyki, które tutaj zobaczyłyście w odcinku, ale też masę innych do pielęgnacji twarzy znajdziecie w drogeriach Hebe od jutra w bardzo atrakcyjnych cenach, więc czajcie się na nie.
Pamiętajcie również o tym, że widzimy się w każdą środę o godzinie osiemnastej. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, aby być z nami na bieżąco. My się z Wami żegnamy i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Pa, pa.